Dziś pokażę Wam mój najnowszy piec nadmuchowy, który już na pewno teraz zostanie. Kupiłem go na Allegro razem z przesyłką za 1420 zł. No już teraz podrożał, już kosztuje 1699. Jakie zalety tego pieca? Ma tutaj na bocznych ściankach, jak to powiedzieć, płaszcz powietrza z jednej strony, z drugiej strony. Tu u góry jest płaszcz powietrza i z tyłu płaszcz powietrza oddalany od wentylatora około 6 cm. No to jest ta jego zaleta. Zobaczcie, tak się delikatnie wolno pali. Tu jest oddzielny drugi dostęp do paleniska. No nie ma popielnika, ale nie jest potrzebny. No tu jest popiół drzewny, to jest tylko drzewny popiół, takie opiłki z drzewa. To jest około tygodnia palenia. No także jeszcze nie wyrzucam, jeszcze bardzo się nie przesypuje. Na końcu filmu umieszczę link do drugiego filmu. Zobaczycie, jakie rury były przedtem. Teraz tutaj tu już jest rura, kolanko kominowe 120. Później jest nasunięta rura nierdzewka chyba 124 w otworze, żeby weszła tutaj, nasunięta była i tam z drugiej strony jest obspawana. Tak, żeby to wszystko się nasuwało i żeby było, jak to powiedzieć, super. Później jest drugie kolanko, te z blachy 2 mm spawane. Rura też kominowa 120 ze ścianką dwójką. No i tu później już na końcu przy samym kominie to jest zwykła rura, kawałek, no i zwykłe kolanko i tam wyjście do komina. No ta rura w tym pomieszczeniu, co jest ten piec, ona chyba wystarczająco będzie tutaj nagrzewać. No jeszcze dodatkowo tutaj te drzwiczki z przodu troszeczkę ciepło oddają. A powiem, jak dobrze wentylator chodzi, to normalnie do pieca tutaj na boku można dotykać. No tak nie na długo, żeby się nie poparzyć. Lepiej nie eksperymentować. No tutaj jest rura nadmuchowa, to jest z aluminium. To jest 110, wyprowadzona do jednego pomieszczenia. Tutaj jest druga rura, też 110, wyprowadzona już do trzeciego pomieszczenia. A także Z tego pieca jestem bardzo zadowolony. Teraz pokażę Wam te wyjście jednej rury. Także o, wyjście tej rury tutaj widoczne. Nadmuchuje. No nie wiem, ile tu jest około, ale na pewno powyżej 40 stopni, bo ja z tej odległości czuję. No i na termometrze, jak po rozpaleniu, to wyraźnie podnosi się temperatura. No i jeszcze jedno wyjście. Drugie wyjście mamy tu, w tym pomieszczeniu, co nigdy nie było ogrzewane. Rura jest taka pogięta troszeczkę, no ale to była łączona w innych miejscach. Ale najważniejsze, ciepło i tak się wydostaje. Jest tak, że z odległości metra czuć ciepło, a jest dopiero rozpalone. No dzisiaj jest co prawda na dworzu ciepło, ale rozpaliłem, bo otworzyłem okienko i zaraz jeszcze roztworzę drzwi, bo chciałem, żeby się po prostu te rury kominowe powypalały, no i żeby, jak to powiedzieć, nie wdychać za bardzo tego smrodu. Co by tu jeszcze powiedzieć? No jak się już tak popali z godzinę, dwie, no to tej rury tutaj, tej aluminiowej, no za długo utrzymać nie można. Także myślę, że ma 60-70 stopni na pewno. Ale dzisiaj mówię, tylko będę tak palił, żeby tylko zależy mi, żeby się tamta rura troszeczkę wygrzała i żeby ta farba później już nie śmierdziała. Także jeszcze raz mówię, na końcu umieszczę film, jak te rury wyglądały przed zamontowaniem tych dobrych rur kominowych. No on miał napisane, że to jest około 15 kW. No także myślę, że na pewno 120 metrów to by leciutko ogrzał, jakby było dobrze pomieszczenie ocieplone, wyizolowane, no to taki piec by dobrze grzał. No już teraz tylko tak się będzie palić, ja będę podkładał po kawałku, żeby nie wygasło. A jeszcze jedna ciekawa rzecz, zapomniałem wam pokazać. Zamkniemy tu. Tutaj mam taki regulator obrotów wentylatora, który nadmuchuje ciepło do pomieszczeń. No to ma pozycję włącz, wyłącz i regulację. Jak włączam go, no to zazwyczaj ustawiam na większe obroty, żeby po prostu silnik miał lżej wystartować, a później już można sobie zmniejszyć i wtedy ten wentylator pracuje na wolniejszych obrotach. Ten regulator dokupiłem oddzielnie na Allegro za 40 zł. Są jakieś tańsze po 10-15 zł, ale to trzeba obudowę, trzeba dorabiać jakieś części.
A tutaj praktycznie tylko co musiałem co dorobić, to gniazdko, żeby podłączyć tutaj ten wentylator. Tu mam zapasowy ruszcz, który jest zdobyczny ze złomowiska, oczywiście w bardzo dobrym stanie, także go nie wyrzuciłem. I akurat <laughs> pasuje do tego pieca, powiem wam, ale myślę, że ja tak palę, że drewnem nie powinienem takiego rusztu uszkodzić. Jak macie jakieś pytania, a będę wiedział, piszcie w komentarzu, to chętnie odpowiem. Dziękuję.